Siema, to Altaj witam was w nowym odcinku serii Poradniki do Minecraft. Dzisiaj wam pokażę, jak zmienić wersję Minecrafta na alfę i betę oraz wcześniejsze wersje. Wchodzimy w przeglądarkę, wpisujemy link podany w opisie. Ściągamy o ten program. Jak to już zrobimy, wchodzimy w to. Wchodzimy w folder pobierania, wrzucamy ten plik na pulpit, włączamy go i wybieramy sobie jakąś wersję. Ja wybiorę alfę 1.2.6, bo z tej wersji będę nakręcał jakąś serię multiplayer. Z kim? Nie powiem. Musicie się do tego doczekać. Zaraz się nam włączy jakaś strona. Wyłączamy ją. Wyłączamy program. I my się zobaczymy w grze. To do zobaczenia. Jak widzicie, jest tu wersja alfa V.V1.2.6. Save'y są takie. Ja wam teraz pokażę mojego save'a. Tak szybko, na którym się troszeczkę bawiłem. Zrobiłem mało rzeczy. Grałem w niego 2 dni, bo większość czasu grałem w Team Fortress 2. Ojej. Gdzie jest ten? Oj, oj, oj. Niestety mi usunęło wszystkie budynki. Ale to nic. Bierzemy F5 i trzymamy F1. Jeśli się wam podobało, dajcie łapkę w górę oraz subskrybujcie, to naprawdę cieszy, motywuje do dalszej pracy. Ja się z wami żegnam, no i cześć, pa!